Siemano, siemano, witam wszystkich po przerwie świątecznej. Jest drugi, drugi styczeń. No i przyszedł czas na mnie. Właśnie już dojeżdżam do ciężarówki. Patrzcie, jaki kurwa ciul. Wyjeżdżają, nic nie patrzą, gnoj. Masakra. Jeszcze w trasę człowiek nie pojechał, już się musi wkurzać. O, auto trochę stało, zobaczymy jak tam stan baterii. Czy odpali dobrze. No teraz takich mrozów nie było, na początku świąt były. Później trochę przeszło. Już widać moją naczepę. No, jestem ciekaw, jak to będzie z odpaleniem. Nazwy nie pokazujemy. Dobra, to się włączę w aucie jeszcze, zobaczymy. Jestem już w aucie. Więc zobaczymy, jak to wygląda.
W sklepach Euro i na euro kropka com.
Proszę bardzo. To jest Volvo. Bateria dwadzieścia pięć woltów. Elegancko. Palimy. O, kurwa, dziesięć stopni teraz jest. No ale tak jak mówię, mrozy wcześniej były. Aż się musiałem włączyć. Pierwszy raz od niepamiętnych czasów. Jadę sobie w dzień. Godzina czternasta, o, do Legnicy trzynaście kilometrów. Także niespotykane w mojej pracy. Mały przeskok był, bo to już jest moja druga trasa w tym tygodniu. Ja nie pamiętam, kiedy ja się tam włączałem.
Mniejsza z tym, no w każdym bądź razie trochę przeskoku było, ale mówię, no nie było co nagrywać, naprawdę. Pogoda jest fatalna. Dzisiaj akurat o, teraz jest fajnie, ale jeszcze przed chwilą we Wrocławiu było trzy stopnie, deszcz ze śniegiem i wiatr, wszystko takie, że masakra. Się nawet małe przerwanie, bo oczywiście nagrywam telefonem. Dostałem wiadomość i od razu automatycznie nagranie się przerywa. Bo mówię, jest taka pogoda, że nawet się nosa z auta wyściupiać nie chce, a co dopiero coś grzebać przy aucie. A już się nazbierało sporo rzeczy, także jak się tylko ociepli, to będzie co robić, co nagrywać. Nie wiem, miałem w ogóle robić ten środek, ale jakoś naprawdę nie ma w ogóle weny. Nie ma weny. Chyba od pogody to zależy. O proszę, jak słońce świeci, aż w oczy razi. Muszę sobie tą boczną przesłonkę zasłonić. Mówię, nie wiem, czy każdy tak ma, czy tylko ja. Ale jakoś jak nie ma słońca, to tak człowiekowi się nic nie chce robić. Naprawdę. Mówię, przynajmniej ja tak mam, nie wiem, czy inni też tak mają. No teraz piękna pogoda, jakby tak było całą zimę, to kurde. To bym powiedział, że lubię zimę. <laughs> Prawda jest taka, że nie cierpię zimy. To znaczy, nie cierpię. No jeżeli spadnie ten śnieg raz, to sobie tam gdzieś na poboczach leży, a droga jest sucha, to spoko, może być tam te minus pięć stopni, o, no to wtedy tak. Ale jak dzień w dzień sypie, jest te takie minus dwa, minus trzy, czy już nie daj Boże minus dwadzieścia, no to jest porażka. Wszystko zmarznięte, z auta się nie chce wychodzić. Teraz jest plus cztery, słoneczko elegancko. No ten wiatr niepotrzebnie, ale no nie można mieć wszystkiego. Dzisiaj jadę do Szkełdic, załadowane dziewięćset kilo. <laughs>
Smoke weed every day.
Oj, może no, na, na dwudziestą pierwszą mam za rozładunek, ale będę tam gdzieś koło osiemnastej, dziewiętnastej. Mam nadzieję, że mnie wezmą wcześniej. Na powrót mam książki z, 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 z no wyleciał mi z głowy, mniejsza z tym. Stamtąd co zawsze. <laughs> I, i co? I mam nadzieję, że mnie jeszcze dzisiaj załadują. Bo wy-, wykręciłbym dziewięć godzin pauzy i leciał z powrotem już do domu na weekend. Bo jutro jest ogólnie święto Trzech Króli, no ale to tam w Niemczech ani w Polsce nie ma zakazu, można jechać.
No jak mnie dzisiaj nie załadują, no to jest opcja, że jeszcze jutro rano załadują. Ale to wiecie, różnie bywa. Wolałbym się dzisiaj załadować i już mieć z głowy, że rano tylko po pauzie wystartować i dojechać już do domku. No, zobaczymy. Najwyżej jeszcze dam znać, jak tam wyszło z tym załadunkiem. No, pogoda piękna, ale zobaczcie, jakie szyby. Szyby, lusterka. No mówię, jeszcze przed chwilą, tak jak mówię, dojeżdżam do, do tego, do Legnicy, a we Wrocławiu taka pogoda była paskudna. Patrzcie, to jest taka kolejna kwestia. Kiedyś jak się tak zrobiło, to zawsze, za każdym razem praktycznie, chyba że naprawdę wieśniak się trafił, zawsze rękę ktoś wystawiał, podziękując, że, cię, że go wypuściłem ze zjazdu, nie? To już, to jest jeden z tych takich yy, objawów kultury na drodze, który całkowicie zaginął, zaniknął, już go w ogóle nie ma. Ja już nie widziałem od kilku lat, żeby ktoś rękę wystawił, że, że go wypuszczam z, par, z tego, z, ze zjazdu. Kiedyś to była norma, nie? I dużo jest takich nawyków, to samo podziękowanie, że, że komuś mrugniesz, jak cię wyprzedzi, to już tak samo zanika. Jeszcze się zdarza, nawet nierzadko, ale już zanika ten, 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 ten nawyk taki. Kiedyś nawet <laughs> mrugnąłem jednemu kierowcy, nie podziękował, no to mówię, grzecznie mu powiem, może jakiś świeżak, to go czegoś nauczę. I wołam go na radio i mu mówię, kolega, jak ci ktoś mrugnie, i dosłownie tak mówię jak wam teraz, jak ci ktoś mrugnie, jak go wyprzedzisz, to oznacza, że już możesz się chować i wypadałoby za to podziękować, nie? A, ka- a on do mnie tak, a kazał ci ktoś mrugać, ja wiem, kurwa, kiedy mam wjechać. No to nawet się już nie odezwałem, naprawdę, bo to nie ma sensu z takimi ludźmi w ogóle dyskutować. I takie to oto są czasy dzisiaj, no. Zero kultury, zero. Komuś tam zwrócisz uwagę, że za wcześnie wjechał, że mógł jeszcze chwilę pociągnąć albo poczekać. Grzecznie zwracasz uwagę. To jeszcze z nerwami, z pyskiem do ciebie. O Jezus. Już naprawdę szkoda słów. Na psy to wszystko schodzi. Na psy, tak jak już nieraz to powtarzałem. Tak jak wszyscy wiemy, od pierwszego stycznia mamy już nowe mandaty.
Także jeszcze bardziej nasz, nasz zawód jest narażony na, na kary. <laughs> Nic tylko kuźwa kary i kary. Ja nie wiem, i oni się później dziwią faktycznie, że, że nikt nie chce pracować, no jak, jak nic, tylko karają, a, a tak jak mówię, za głupie tam, nie wiem, wyprzedzenie, czy coś nawet w nocy. W Niemczech jakoś pomyśleli i są te zakazy godzinowe. U nas w nocy się jedzie tak jak między świętami jechałem w trasę. Normalnie pusta droga, na, na długich to mogłem jechać z pięć minut, nic nie jechało. I trafi się jedna ciężarówka, co jedzie sobie osiemdziesiąt, czy tam nawet siedemdziesiąt pięć niektórzy. I go nie możesz wyprzedzić, bo jest zakaz w nocy. I pusta autostrada. I za takie wyprzedzanie, nie wiem ile tam teraz, tysiąc pięćset złotych? A nie daj Boże, w ciągu dwóch lat ci się zdarzy drugi raz tak zrobić, to dostaniesz trzy tysiące złotych. To samo jest z punktami karnymi. Punktów karnych teraz można dostać jednorazowo piętnaście, czy tam nawet więcej. I powiedzcie mi, jaki jest, jaka jest sprawiedliwość? My, ja na przykład robię tysiąc dwieście kilometrów, tysiąc dwieście dwanaście tysięcy kilometrów w miesiącu i mam tyle samo punktów, co pan lub pani, która sobie, nie wiem, do sklepu czy do kościoła raz w tygodniu wyjedzie autem na zakupy albo na mszę i ona ma mieć tyle samo punktów karnych, co ja. Dlaczego tak jest? Tego nie mogę pojąć. My powinniśmy mieć dodatkowe jakieś więcej punktów. Wiadomo, że my robimy kilometry, jesteśmy bardziej narażeni na, na jakieś tam zbieranie punktów. Wiadomo, że, że powinniśmy przestrzegać przepisów czy coś, no ale każdy z nas jest tylko człowiekiem i tylko człowiekiem i każdy może jakiś tam błąd popełnić, czy, czy wykroczenie zdarzy się. Więc, no nie wiem, bo tu mnie wyprzedzał busik i przed górką chyba zrezygnował. Się skupić nie mogłem. Eee, no i tak jak mówię, no powinniśmy mieć tych punktów więcej moim zdaniem. No jest to dla mnie chore, no ale nie mam na to wpływu niestety. Takie jakieś przepisy to powinien ustalać ktoś, kto jeździ, kto się na tym zna, kto wie, co z czym się je i jak się je, a nie ktoś, kto w ogóle nie ma o tym pojęcia i on jakoś te przepisy bierze za przeproszeniem z tyłka. No ale tak niestety jest, no nic na to nie poradzimy. Może kiedyś się to zmieni. Nie, taki minister rolnictwa nigdy rolnikiem nie był, też przepisy rolnikom ustala. I tak dalej, i tak dalej.
Dobra, no to co? Nie będę dłużej nawijał. Chciałem coś dodać do odcinka, a tu już wyszło dziewięć minut. No, coś tam jeszcze później, tak jak mówię, dodam, że co to jak tam poszło z rozładunkiem i czy mnie zdążyli załadować. Jak nie, no to jutro się włączę jeszcze i w piątek wpadnie nowy odcineczek. A tak wychodzi, że wstawiam co dwa tygodnie. Niestety, no na razie tak będzie. Byle do wiosny. No i jestem już po rozładunku. Fajnie poszło, bo miałem na dwudziestą pierwszą, a jest o dziewiętnastej, no wyjeżdżałem już stamtąd, więc wzięli wcześniej, na szczęście zrobili szybko, bo osiemnaście minut pod rampą stałem. No i pędzę, bo mam godzinę pięćdziesiąt jeszcze do wyjechania. Chciałem bez pauzy, żeby jak najszybciej tam na ten załadunek jeszcze zdążyć. Bo mógłbym jeszcze pół godziny dokręcić tej pauzy i miałbym, miałbym trzy godziny, znaczy no dwie godziny, dwa, pięćdziesiąt minut. Już się mylę w tych <laughs> obliczeniach. No nic, lecimy, mam sto trzydzieści kilometrów, godzinę pięćdziesiąt, zobaczymy, może się uda dojechać. No i oby wrzucili dzisiaj, tak jak mówiłem, no to bym już rano sobie tylko ruszył i jechał do domciu. Bez kombinacji. Zobaczymy, dam jeszcze znać, jak tam pójdzie.
A few moments later.
A jestem już następny dzień. Udało się wczoraj załadować o dwudziestej drugiej. Byłem już po wszystkim, zaczynałem pauzę, także dzisiaj o siódmej rano już ruszyłem i jadę. Fajnie poszło, dwudziesta druga już pauza, a na dwudziestą pierwszą dopiero miałem niby rozładunek, także wszędzie poszło szybciej. Super, zobaczcie, jakie się warunki zrobiły. Zima. Po tych górkach tu na Drezno to jest ciekawie, ciekawie. Tam już w tamtą stronę była autostrada zamknięta, już wypadek. Także trzeba uważać, bo zima zaskoczyła drogowców znowu. Ja mam w ogóle mam takie wrażenie, że patrzcie, ile śniegu naspało. Wczoraj tutaj nie było nic śniegu, nic, zero. W nocy musiało tak napierdzielać. No i mówię, mam wrażenie, że tutaj ogólnie w Niemczech to jakoś bardziej ta zima zaskakuje drogowców niż u nas nawet. Teraz już jest super, bo tam parę kilometrów wcześniej to normalnie nie było widać pasów na autostradzie.
Jadę czterysta sześćdziesiąt kilometrów mam do bazy. Koło jedenastej będę na granicy. czterdzieści pięć minut to dwunasta, później z trzy i pół. A gdzieś koło szesnastej w domu. Dobra. Ja sobie tu pomału jadę. Trzymajcie się. Miłego weekendu życzę, jak zawsze. I do następnego. Hejo!